Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tu Hania, missus Sting z kanału Akcja Emigracja. Słuchajcie, ten filmik y, nagrywam ze spaceru. E, spaceru tutaj nad jeziorkiem Wakatipu, tu widać troszeczkę góry. E, jest piękny, słoneczny już popołudnie, e, wieczór w zasadzie. Jest e, pierwszy dzień jesieni, a tutaj dalej piękna pogoda słoneczna, ponad dwadzieścia stopni, także jest super, ale będę się naprawdę streszczać. Słuchajcie, to jest dodatek um, związany z poprzednim filmikiem na temat wiz, gdyż po poprzednim odcinku pojawiły się pewne pytania, aż dokładnie trzy, słuchajcie. Trzy pytania i trzy te same pytania, więc postanowiłam szybko nagrać filmik i troszeczkę odpowiedzieć na, postarać się odpowiedzieć na to pytanie. A pytanie było, czy warto korzystać z pomocy doradcy wizowego, czyli visa advisor. Słuchajcie, to zależy. To zależy, ile macie czasu, to zależy, jaki macie budżet i jaka jest w ogóle wasza sytuacja wizowa. Myśmy korzystali, myśmy korzystali z Visa Advisor, głównie dlatego, że nasz syn z powodu jego choroby miał troszeczkę bardziej skomplikowaną sytuację, więc chcieliśmy, żeby ktoś nam to zrobił profesjonalnie, bo trzeba było tam dodać troszeczkę więcej papierków, troszkę więcej dokumentacji. Ale jeżeli na przykład jesteście, ktoś jest tam sam albo tylko z partnerem, to powiem szczerze, że chyba najlepiej zaaplikować na wizę samemu, bez pomocy Visa Advisor, bo to tu trzeba powiedzieć, że Visa Advisor tak naprawdę to nie powie Wam nic więcej niż to, co jest dostępne w internecie. Nie powie Wam za dużo więcej niż to, co ja powiedziałam w ostatnim odcinku tego na tym kanale. A jedyne, co może zrobić, to po prostu w Waszym imieniu zaaplikować na wizę. I czy to jest warte? No to musicie już sami sobie ocenić, czy, czy Wam się chce samemu to robić, czy macie na to czas. No wiecie, no to jest, to jest Wasza decyzja generalnie, ale moim zdaniem, jeżeli, tak jak już mówię, jeżeli ktoś jest sam albo tylko z partnerem, to moim zdaniem jest to strata pieniędzy, bo ym, też słyszałam, że y, niektórzy Visa Advisor za samą konsultację y, chcą, y, chcą opłaty około dwudziestu, nie, przepraszam, nie dwudziestu, a dwustu dolarów. Ja powiem tak, nasz Visa Advisor za samą konsultację nie zabrał żadnych pieniędzy. Pieniądze dopiero zabrali wtedy, kiedy faktycznie wysłaliśmy aplikację już do Urzędu Imigracyjnego. To jedyna była opłata. Było to dość drogo, więc dlatego od razu mówię, że to jest dość, dość droga usługa, ale jeżeli komuś zależy na czasie, jest za bardzo, bardzo zajęty, ma troszeczkę bardziej skomplikowaną sytuację, jest więcej aplikantów w waszej, w waszej grupie, w waszej rodzinie, to, to wtedy można, pewnie, że tak.
Nie chciałabym tutaj też robić żadnych darmowych reklam, więc nie będę oficjalnie mówiła i, i podawała jakichś nazwisk czy, czy nazw agencji, których myśmy używali, to może, może kiedy indziej. Mm, więc to chyba tyle, to chyba tylko tyle chciałam dodać. Wybór, tak jak mówię, należy do Was. Poza tym dziękuję, dziękuję za subskrypcję, dawajcie mi łapki w górę i um, subskrybujcie i komentujcie, odzywajcie się do mnie. Ja jestem zawsze bardzo, bardzo happy, jak to się tu mówi. Ja jestem zawsze bardzo happy, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania i Wam pomóc. Um, wbijajcie też na mojego Instagrama, dodam linki pod tym filmikiem. Tam są zdjęcia w ogóle z tego miejsca, w którym teraz żyję i sobie możecie zobaczyć, jak ładną pogodę teraz mamy, bo lato mamy naprawdę bardzo fajne. Fajnie też, że mimo małej popularności tego kanału ludzie się ze mną kontaktują, komentują. To, to jest fajne, bo w sumie po to zakładałam tego, tego, ten kanał, żeby ludzie się ze mną kontaktowali i żeby pomóc ludziom, a nie wyciągać tam pieniądze za coś, co jest, za informacje, które są ogólnodostępne w internecie. Więc um, dzięki, dzięki bardzo. Łapki w górę, sub, suby, powiedziałam wszystko. E, następny filmik, następny filmik będzie o pracy. Mam, mam cały materiał już przygotowany, także w przyszłym tygodniu chyba, chyba wpuszczę już ten, może nawet jeszcze w tym tygodniu wpuszczę ten e, filmik na, na YouTube'a. A ten, mówię, jest bez cięć, na żywo, tak jak leci, sama natura, łącznie ze mną, prawda? <laughs> Także no, dobra, dobra, to na razie, hej.